Zrobi Quest wszystko to, czego chce.
Muszę spławić knypka, bo drażni mnie.
Ja jestem szefem i mój wystarcza gest.
Ten książę Nestor moją zmorą jest.
Ratuj świat, Questa świat. On siłę ma, lecz rządzę ja. Ratuj świat, Questa świat.
Beze mnie szybko byś w kłopoty wpadł.
Ruszaj tam, gdzie Nestor i Quest. Ratuj świat, Questa świat.
Nie cierpię czołówek.
Świat Questa. Krokozaurus Rex.
Warkokły. Nie cierpię warkokłów.
Nic tak nie psuje poranka jak walka z warkokłami.
O, trole na drugiej.
Choć walka z warkokłami i trollami może go popsuć jeszcze bardziej.
O, niepokoją mnie te deszczowe chmury.
Tego brakowało!
Zamknij jadaczkę. Obecność troli i warkokłów oznacza, że Lord Spite jest w pobliżu.
Pewnie obserwuje nas razem z generałem Ogunem.
Więc lepiej się stąd zmywajmy.
Tak, musimy aktywować miecz ziemi. Tylko jak?
Tylko rozwścieczony Krokozaurus Rex może obudzić miecz ziemi.
A po polsku?
Droga mówi, że miecz aktywuje się podczas walki z Krokozaurusem Rexem.
Do roboty! Musimy znaleźć tego potwora.
O, las bekających drzew jest gorszy niż obiad z Grerem.
Ej, ostatnio miałem małe problemy z żołądkiem.
Nie przejdziemy, jeśli nie bekniemy głośniej niż te drzewa. Ech, czasami żałuję, że jestem prawie cały z metalu.
Wypróbuję magiczne beknięcie.
Żarty sobie robisz, wystarczy książęce. Pozwolicie?
Co ty, śniadania nie jadłeś?
Zobaczymy, co ty potrafisz.
Cofnijcie się, to będzie nieprzyjemne. Sugeruję założyć gogle ochronne.
Przemokłem do suchej nitki.
Ostrzegano cię.
Krokozaurowo.
Jesteśmy na miejscu.
Krokozaurowo! Miasto strasznego potwora Krokozaurusa Rexa.
Sensacja!
Wiadomość z ostatniej chwili! Samica krokodyla pozwała krokozaurusa o alimenty!
Krok skarpetki, wyjątkowa okazja!
Krokogarnki! Tylko u mnie!
Zbieraj i wymieniaj się z przyjaciółmi!
Całkiem tu wesoło jak na ojczyznę przerażającego potwora.
Właśnie, czy na pewno dobrze trafiliśmy?
Oczywiście, bardzo dobrze trafiliście, ale strzeżcie się Krokozaurusa. Mówią, że jego jaskinia jest tak mroczna jak jego dusza.
A więc, żeby tam się wybrać, musicie mieć ze sobą krokolatarki. Kupcie już dziś.
No dobra.
Powiadają, że bestia gotuje swoje ofiary i doprawia je sosem miodowo-musztardowym. Tak jak my nasze krokoskrzydełka, podawane z górą strachofrytek.
Krokoskrzydełka na ostro? Nie wiem jak wy, ale ja coś bym sobie przekąsił.
Nie rozpraszaj się.
Słuchajcie, czy znacie może legendę o lodowatym spojrzeniu potwora? Przeszyje was bardziej niż mrozy krainy śniegów. Chyba że kupicie piękną, moherową krokoczapeczkę.
O, ja chcę taką mieć.
Później.
Złożono mnie w ofierze!
To miejsce jest dziwne.
O nie! To Krokozaurus Rex!
O nie! Musicie uciekać! Ratuj się kto może! A najlepiej ucieka się w krokotrampkach! Kup jednego, a drugi dostaniesz za pół ceny! <laughs>
Teraz pójdziemy tamtędy. Wywabimy go przynętą.
Jaką przynętą? Po co ja pytałem? Słuchajcie, czy to w ogóle jest bezpieczne?
Tak, całkowicie. Sam składałem to cudo.
Właśnie tego się obawiałem. Ja tego nie powiem.
Powiedz.
O nie, nie powiem.
Powiedz.
Nigdy, ani mi się śni.
Hej, powiedz!
Złożono mnie w ofierze. O rany, to takie upokarzające.
On chyba jest za brzydki.
To mi się podoba. Niezły jestem w te klocki. Chcecie zobaczyć salto?
Masz być czujny! Chcemy zwrócić na siebie uwagę potwora!
Tak, ale nie mogę się powstrzymać!
Spróbuj wyglądać smacznie!
Ten trik nazywa się książęca stopa. Juhu! A teraz królewskie kolanko! Uhu! I królewska świeca obrotowa!
Szpaner!
A ten trik to pewnie latająca królewska żenada.
Nic mu nie będzie?
Mam nadzieję, potrzebujemy żywej przynęty. <laughs>
Jej! Myślicie, że to jaskinia Krokozaurusa?
Tak, wydaje mi się, że dobrze trafiliśmy.
Krokozaurus Rex.
Aby pokonać Krokozaurusa należy... No wiecie, o co mi chodzi.
O, rany, teraz żałuję, że nie kupiłem tego kroko odstraszacza.
O, a niech to dunder świśnie, to dopiero bolało. Ma ktoś z was worek z lodem? To gorsze niż ból głowy po lodach. Czuję, jak pulsuje mi czoło.
I to ma być ta bestia, która od 500 lat terroryzuje wioskę?
Od 489 wziąłem 11-letni urlop na zwiedzanie Odysji. Próbowałem odnaleźć w sobie potwora.
Chcesz może plaster na głowę?
A, plaster mówisz? Naprawdę? To znaczy, że nie chcecie mnie zgładzić?
Nie. Właściwie to chcemy...
Ej, to super krokostycznie! Jeszcze nikt nie był dla mnie tak dobry i miły jak wy. Może to wszystko przez te głupie legendy. No dobra, zdarzyło mi się kiedyś wszamać wieśniaka lub dwóch, ale to przeszłość. Naprawdę ciężko pozbyć się łatki świrusa.
Co się tak na mnie gapicie?
Hej, przestań!
O, zdajecie sobie sprawę, że od pokoleń z nikim tak długo nie rozmawiałem? Jesteście tacy mili.
Częściej wychodź z jaskini.
Tak, bardzo bym chciała. Zrobiłbym wszystko, by wrócić na piaszczyste plaże wyspy Terror. <laughs> Wszystko.
A aktywowałbyś miecz ziemi?
Miecz ziemi? I to wszystko? <laughs> Oczywiście, nie ma problemu. Miecz może aktywować ten żywioł, od którego pochodzi jego nazwa. To jest miecz ziemi, więc wbij go w ziemię.
Dlaczego sam na to nie wpadłem? Miecz ziemi! On działa!
To miłej zabawy. Idę zrobić sobie okład na głowę. Nara!
Czekaj! Pomogłeś nam, teraz my powinniśmy pomóc tobie.
Och, jaka ty jesteś milutka! Marzę o wyrwaniu się z tego bagna, mój cukiereczku. Ale ci wredni, chciwi, skąpi sprzedawcy nigdy nie wypuszczą mnie z wioski.
Quest, może jednak uda nam się jakoś mu pomóc. Wyrolowaliśmy ich.
Ludzie, schwytano bestię!
Złapano krokozaurusa!
Tak, to nasze dzieło. Rozwiązaliśmy wasz główny problem. Nie musicie nam dziękować.
Ludzie, jak mogliście? Nie macie serc?
Myślę, że podziękowania z ich strony raczej nam nie grożą.
Ach, ludzie, czy wyście wszyscy oszaleli?
A te wszystkie wasze straszne legendy!
Przecież bez tej ściemy nikomu nie wcisnęlibyśmy tego całego krokobadziewia.
Hej! Bez Krokozaurusa Rexa we wsi nikt już nie kupi mojego krokomakaronu!
Nie będę jadł zwykłego makaronu.
Wielka sensacja! Posłuchajcie wszyscy! Nieznani przybysze pojmują główną atrakcję turystyczną wsi i tym samym doprowadzają do kryzysu finansowego!
Jej, wieści szybko się tu rozchodzą.
Zamykam interes. Zamknięte.
A wszyscy emigrują z mojego powodu? O, oni mnie lubią. Oni wszyscy naprawdę mnie lubią. A co najważniejsze, oni mnie także potrzebują. Wybaczcie, nie mogę ich zawieść.
Nie, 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 nie! O nie, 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 tylko nie to! Obrzydliwe!
<laughs> Kochani, słuchajcie, czy mógłbym was jeszcze uprzejmie poprosić o jedną naprawdę malutką przysługę?
Nie martw się, synku. Znajdziemy inną wioskę z potworem, gdzie będziemy mogli sprzedawać nasze tanie.
Spójrzcie! Krokozaurus Rex próbuje się uwolnić! Musimy natychmiast coś zrobić!
Ludzian wrócił! Talerz krokomakaronów dla wszystkich! Hej!
Pamiętaj, bądź wiarygodny!
Wiarygodny? <laughs> Ryknę, aż wam gacie pospadają!
Hej, Krok! Może trochę delikatniej.
A teraz gwóźdź programu. Dziękuję wam bardzo. Jestem waszym dłużnikiem.
Ach, ta. Nie ma sprawy.
Sensacja w najnowszym numerze! Szczęśliwe zakończenie tej pięknej historii!
Życzę powodzenia w waszej misji!
Turniej kary.
Spotka was wielka kara, jeśli zechcecie sięgnąć po miecz ognia, który płonie w zasięgu.
Wedle wskazówek drogi miecz ognia jest tutaj.
Pałac kary. Melina złodziejaszków, włóczęgów, łotrów i kanali bez serca. Przeuroczy zakątek, prawda?
Byłeś tu kiedyś?
Tylko słyszałem. Co roku pan tego pałacu organizuje turniej, gdzie najbardziej nikczemne, bezduszne, złowrogie i podłe bandziory walczą o główną nagrodę.
Nazywam się Warchoł. No dawać mi tę karę. Chyba muszę zmienić agenta.
Obowiązuje kolejka.
Au, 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 nie znoszę być statystą. Au, au,
A tak w ogóle, co można wygrać w tym turnieju?
Turniej kary. Nagroda główna.
Chcą komuś oddać mój miecz ognia?
No wiesz, jeszcze nie twój.
Za mną! Trzeba go odbić, nim ktoś go wygra!
Stop! On jest za duży. Nie wchodzi.
Limit wzrostu! Delikwent przekracza granicę 73 stóp.
Siad.
To wyjdźcie sami, ja popilnuję Alberta. O!
Rety, to prawdziwy odlot.
A byłem pewny, że to zamek. Myślałem, że wypadnie śmieszniej.
Zróbcie miejsce dla pana! Odsuńcie się!
Witajcie, wojownicy! Czy wszyscy z was są gotowi na turniej kary? Dwie drużyny wojowników wchodzą do klatki i tylko jedna z nich wychodzi. Żadnych zaklęć, metalowej broni i żadnych maszyn. Zwycięzca pierwszej rundy zmierzy się z moim wojownikiem w walce o główną nagrodę! Miecz ognia!
Ha, dla mnie to bułka z masłem.
Nie, Quest. Nie mamy czasu na turniej. Na szczęście opracowałem genialny plan, który musi się udać.
O, masz.
Najpierw Anna i ja zakradniemy się do królewskiego holu, gdzie trzymany jest miecz ognia. Potem ja odwrócę uwagę strażników swoim książęcym urokiem, a Anna będzie miała czas na jakieś swoje hokus pokus. I bum! Anna rzuca niesamowite zaklęcie, ja przechwytuję miecz i wszyscy dajemy stąd dyla. To po prostu musi się udać.
Wiesz, mogło być dużo gorzej.
Nie wiem, co poszło nie tak, ale wtopa.
No i jak tam twój plan?
Kiepsko.
I uwięzili cię.
Tak.
Wziąć udział w turnieju i cię ocalić?
No.
Powiedz proszę.
Nie.
Nara.
Dobra, stój! No proszę cię.
Jeszcze przed obiadem będziemy mieli ten miecz.
Obiad?
Panie i panowie, zbiry i roboty, potwory i malkontenci. Proszę o głośne brawa! Za chwilę rozpocznie się doroczny turniej Kary!
Rozpoczynamy imprezę!
Do naszej pierwszej walki stanie straszliwy duet Zakutego Łba i Gogusia Zagłady. Przeciwko wprost niesamowitemu zespołowi Robalusa i Gluta.
Ale weź ty się lepiej nie popisuj, mały.
Co za potworność! Uzewnętrzniłeś się na mój nowy modny kostium. Odmawiam walki w takim stanie!
Niestety Goguś Zagłady nie wytrzymał ogromnej presji rywalizacji, a bez partnera Zakuty Łeb zostaje zdyskwalifikowany. Tak, proszę państwa.
To nie fair!
Następni w kolejce są nasi nowi wojownicy Quest i Gatling.
Stój! Żadnej metalowej broni, chłopie!
Ojej, zapomniałem. Oj, i o tym też. To w sumie nie jest broń, ale niech zostanie. To wygląda groźnie. <laughs> Spróbujmy jeszcze raz, zgoda? Ja już się rozbroiłem.
Masz 95% metalu. To zabronione, chłopie!
Przynajmniej próbowałem. To na razie, Quest. Gdzie sprzedają przekąski?
Grer!
A nie dałbyś sobie rady sam? <laughs> Nie chcę przeszkadzać.
Ma być dwóch. Jesteś drugi.
Nie patrzcie się, mam taką przeciętną fizjonomię.
No co, mnie to już nie wolno nosić maski? Poza tym wolałbym w tym miejscu przebywać incognito.
O, tajemniczy wojownik! To będzie interesujące!
Całe szczęście mamy zmiennika. Partner Questa został zastąpiony
Tajemniczym gryfem.
tajemniczym dryfem.
Co?
W pierwszej rundzie zwycięża Quest z tajemniczym dryfem.
Ha! To była bułka z masłem.
Co ty nie powiesz?
Teraz zmierzą się z wielkim wojownikiem w walce o miecz ognia, także gotówkę i wspaniałe bonusowe nagrody.
Dziękuję, dziękuję.
To on! Ty nikczemny kryminalisto!
Straż! Brać go!
Oj,
Coś ty nabroił.
długo by opowiadać.
Zagońmy bydło do zagrody.
Czekaj, Quest, nie!
Au!
Co to ma być?
Quest, mam dobrą wiadomość i złą wiadomość.
Najpierw zła.
Chyba jesteś uczulony na odór Minotaurusa.
Teraz dobra.
Zostaliśmy otoczeni.
I co ty w tym widzisz dobrego?
No, masz rację. To straszna wiadomość.
No i przed obiadem się nie wyrobimy.
Co przeskrobałeś, Grer? Gwizdnąłeś złoty sedes wielkiego pana?
Nie do końca. Na swoją obronę dodam, że nie wiedziałem, że to sedes.
I co teraz?
Quest musi znaleźć kolejnego partnera do walki z wielkim mistrzem albo przegra walkowerem.
Przecież nie mogę sobie nawet wypatrzyć nowego partnera.
To nie moja brocha. I tak nie miałbyś szans. Wielki wojownik jest od lat niepokonany.
Zawsze musisz gadać w taki sposób.
Niestety, taki już mój zawód.
Będę twoim partnerem, Quest.
Co?
Nie mamy wyboru. To jedyny sposób, by wygrać miecz ognia i ocalić moich rodziców.
Ta, twój kolejny genialny plan.
Dobra, skopmy mu tyłek.
Widzę, że wiesz, co to sarkazm.
Dobra, skręć w lewo. Znaczy w prawo. Nie, zawracaj!
Dajcie czadu!
No dalej, chłopaki, fantastycznie wam
Jesteście
Quest!
idzie.
najlepsi!
Dałam mu krem na spuchnięte oczy.
A za ile zacznie działać?
Za parę minut. Albo tydzień.
Ach, nie mów mi tylko, że to potworyl syjamski. Nie cierpię potworyli.
Wiej!
Wspaniały widok dla zbolałych oczu.
Co ty wyprawiasz?
<laughs> Pięknie walczą ramię w ramię.
Ta, a potworyl trochę cieniutko wszędzie.
To niemożliwe! Jak to? Mój wielki wojownik właśnie został pokonany! <laughs>
Hurra!
Jestem nowym wielkim wojownikiem i miecz ognia jest mój!
Jupi! Już czas na obiad!
A nie mówiłem, że zdążę przed obiadem?
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Maciej Wysocki. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Mateusz Narloch, Janusz Wituch, Mieczysław Morański, Stefan Knothe, Leszek Zduń i inni.